Siemaneczko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 z polskiej wsi. Co, w dzisiejszym odcinku lecimy sobie na żniwa soi. Są tutaj już gotowe. O, tu coś nie wyrosło i tu. Co to jest? Zebrane? Jakim, nie wiem, dobra. Czyli tak jakby pewnie nie wykiełkowało. No ale dobra, lecimy sobie na soję. Zapinamy headera. I lecimy. Myślę, że możemy nawet sobie tu przodem wyjechać. Gdyż ponieważ ten się mieści. Ma wózeczek, a tu na wprost będziemy przejeżdżać. O. Oj, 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 jednak no wykręcić to tak ciężko, bo dupa nadchodzi. A tak jednorazowo my przejechali. Dobra, i gdzie by się rozłożyć? Chyba tam za stawem się rozłożymy. Tam jest łączka. I prawie pojedziemy całe pole dookoła. Chociaż w sumie to by się i może i tu rozłożył. O. Pyk, pyk, pyk. O, popatrzcie. Może tam minimalnie troszkę gdzieś ugnieta tej soi. Ale to tam wiecie, troszeczkę to tam jest skazane nawet. Troszkę się przekręcił ten header, no ale to nic. Dobra, ciach. B. Aha, mokre rośliny. Dobra, to przewiniemy czas. A, dobra. Trochę mnie ta pogoda zdenerwowała. Przewiniemy sobie cały czas. O, dobra, mamy 15. I kosimy. Nie wiem, czy... Kurde, krowy nie mają nic do jedzenia. Dobra, ja sobie to poza odcinkiem tam je nakarmię. Ale mamy wczesną zimę i kosimy. Trochę wiecie, z tą soją i z tymi pogodami. Tak jest ciężko.
Żeby to skosić. <clears throat> No ale dobra. Nie wiem, czy bym nie musiał grać na czasie, wiecie, żeby więcej dni było, ale to wtedy dopiero ile jest tego przewijania, to głowa mała. Także <clears throat> na razie wolę se na takim czasie grać. Powiem wam, że bardzo mało chyba tego będzie. No, mało tej soi będzie. Coś czuję. Tu o drzewo. Dobra, przejdzie jakoś. Jakoś przeszło. Objedziemy całe se dookoła. Pomalutku. W ogóle teraz zobaczyłem, że on 8 na godzinę kosi, a nie 10. Chyba że tak w soi? Nie wiem, nie zwróciłem uwagi wcześniej jakoś. No ale okej. Może nawet i lepiej, troszkę realniej, że tak powoli. No ale dobra, lecimy sobie. Troszkę się tak ciemno zrobiło, taka ciulowa pogoda jest. Wczesna zima, jest bardzo kiepska pogoda. No niby tam słoneczko jest, a niby go nie ma. No ale dobra, takie odcinki też muszą być, no, jak widzicie nagrane było, że rośliny mokre, a potem dopiero nocą były suche. Nie wiem, czy będzie tu zbiornik chociaż? Nie, no zbiornik chyba będzie. <clears throat> Myślę, że będzie chociaż ten zbiornik. Zobaczmy w ogóle, po ile jest soja. Po 3600 może być. To elegancka cena, powiem wam. No to może chociaż coś zarobię na tym. Jakiegoś dosyć pieniądza. No pole nie jest małe. A co tam zahaczyłem znowu? A, tu jeszcze słupek jeden był. Pole nie jest jakoś małe, ale też nie jakoś duże. Zobaczymy, ile tej soi nakosimy. Pewnie niedużo.
<clears throat> Zaraz się okaże. Zobaczymy, jak tam pierwszy zbiornik sypnie i w ogóle. Ale powinno być git. Tak mi się wydaje. Może nie będzie tak tragicznie. Ale mnie strasznie denerwuje ta pogoda. Że jest taka ciemna. Tu w ogóle w soi to są tak jakby rządki. Teraz to zauważyłem. Strasznie źle się kosi. Jak coś czułem, że mnie ten odcinek <laughs> będzie denerwował, dlatego na ten odcinek mam już papieroski. F się rozładował. Ale na spokojnie. Na spokojnie jak na wojnie. Dobra, całe pole sobie jeszcze raz objedziemy dookoła. Żeby było dobrze wszędzie nawracać. Nawet nie będzie co zwozić chyba z tego pola, powiem wam. Będzie chociaż ze 70% po dwóch kółkach. Zobaczymy. Ale wątpię. Dobra. Lecimy. Nie wiem, jak nazwać ten odcinek. Co? Żniwa soi. Nerwowe żniwa soi, o. Tak będzie tytuł odcinka. Bo jak zawsze musi coś nie działać. <clears throat> Coś czuję, że nie będę siał chyba takich upraw na razie. Co tak późno się kosi. Bo troszkę, nie powiem, ale mnie denerwują.
Może chociaż jakiś dobry płodozmian tu będzie po soi. Kukurydza była tutaj, a teraz soja, nie? Tak? Tak było. Zobaczymy, co tu będzie można zasiać. Aha, już w sumie sprawdzałem co. Żyto tu chyba ma być. Ale nie pamiętam na ile. Chyba nie na jakoś dużo było. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pomaluśku, pomaluśku. Skosi się. Dobra, mamy już 10 tysięcy niby w zbiorniku. No to może jakiś pieniądz nawet będzie za tą soję. Jak soja jest prawie po 4000, to już ponad 10 tysięcy. Dwa zbiorniki może tu będą. Nie wiem. Nie będzie dwóch zbiorników. Nie ma opcji. Jak ukosimy zbiornik na odcinku, to będzie dobrze. A oświetlenie to też ma takie ten klas, że o dupę rozbić. Ale dobra. Ile będzie, tyle będzie. Z 20 tysięcy jak będzie, to będzie dobrze. Z tego pola. Też tak uważacie? <clears throat> Chociaż no. Może dwa zbiorniki będą. Zobaczymy.
<clears throat> Chociaż kurwa, kiepsko to widzę, kiepsko. 5 razy 3 jest 15. No, w sumie to prawie 20 tysięcy mam już teraz. Może nawet i więcej zarobimy. Jeszcze pamiętajcie, że mleka mam do sprzedania na wiosnę. No, będzie pieniędzy, a pieniędzy. Ale dopiero jak to posprzedaję na wiosnę. Jeszcze trzeba krowom umieszać TMR, żeby nie pozdychały z głodu. Kurde, ale kiepsko to sypie, ja pierdzielę. Jest drogie, bo jest, ale sypie kiepsko, powiem wam. A jeszcze mnie ta pogoda denerwuje. Jest taka niemrawa jakaś. Ale jakoś pójdzie to. Nie wiem, czy sieczkarni do kiszonki nie kupić, bo jak mam się znowu też tamtym pierdzielić, a tu po wsi chodziły plotki, że we wsi obok jest fajna sieczkarnia w dobrym stanie do sprzedania. Podobno. Także będzie trzeba się przejechać i ocenić. Może akurat. Kto wie. Mógłbym wziąć kredyta, bo trochę pieniędzy będzie za tą soję w sumie. Tutaj za mleko na wiosnę. Także zobaczymy. Zobaczymy, co tam z tego będzie. O, no drugiego zbiornika nie ukosi raczej tutaj. Jak tak patrzę. Tu można jeździć, jeździć, jeździć i nic nie ma. Myślałem, że ktoś napisał do mnie, ale jednak nie. 15 minut odcinka, ja zbiornika nie mam.
No, soja pójdzie w silos. Chyba że na przyczepie zostawię i do stodoły gdzieś wjadę. Żeby nie zsypywać. Dobra. Żeby tak nie było, że nie przyjedziemy żadnym zestawem. To weźmiemy Zetora. I skoczymy. Tu w ogóle jest miejsce pod tą wiatą? Nie ma. Oj, musiałbym tu do stodoły wjechać i zostawić. Dobra, bierzemy HL-eczkę. Nie będę dwóch przed tamtych ciągnął. Wystarczy ta jedna. Prawie ona tak pod Zetorka bardziej pasuje. Jest taka większa. A bez problemu się zmieści, o nie? Na spokojnie. Oj, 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 no. Przejedź. O Jezu. Pojechał, pojechał. Trochę go przystawiłem, <clears throat> ale dał radę przejechać. Także easy. Dobra. Żeby się no nie utopić, bo to wiecie, już zima wnet jest, kurwa mać. Ale z tymi kurwa sezonami to o kant dupy rozbić, jak to tak wygląda. No i gdzie kurwa jeszcze na ziemię wysypujesz? Nie no co wy, jak 4 tony jeszcze ukoszę tutaj, to prawie może 10 ton z tego będzie, razy tam 3600, dajmy 3500, to 35 tysięcy za soję będzie. Jeżeli to... A soja nie, taka dobra. Dobra. Lecimy dalej. Kosić to. Ale bardzo słabo to wszystko wygląda. W ogóle do kiedy można kosić kukurydzę? Aha, dzisiaj jest ostatni dzień. Czyli kiszonkę bym musiał też robić w taką chujową pogodę, powiadacie. Oj, co, w ogóle mi się to nie uśmiecha, no ale dobra.
Niechaj będzie. Zobaczymy. Nie ośmiałem się robić kiszonki w taką brzydką pogodę. Chyba że poza odcinkiem nie, no nie ominę prze kiszonki, nie będę omijał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy kupię tą sieczkarnię, czy nie. A, pyk. No w sumie na przyczepie nie zostawię soi, bo ta przyczepa jest dobra na kiszonkę. Bo jest jedna duża. To w sumie będzie trzeba do silosów sypać, będzie trzeba ubabrać silos. Będą tu kurwa, 4 ton tu nie ukosi. Nie ma szans. Co wy. Nie ma opcji. No, pyk. I pyk. I jadą konie po betonie. Jak 3 tony będą, to może góra. 4 nie będzie. Nie ma szans. Trochę, żem taki poddenerwowany jest tą pogodą. Bo zauważyłem, że zawsze z kukurydzą czy coś. O Jezu, gdzie ja to jadę. W ogóle aż do dupy się tak kosi to. No ale skosić trzeba, przecież nie zostawię, nie? <clears throat> Ile tam mamy? 20 minut. Którą godzinę mamy? Dobra, pyk, pyk. I ciach.
Oj, ciężko, ciężko. Może chociaż się uśmiechnę na wiosnę, jak dostanę pieniądze. A powinienem dostać niemałe. Ale to wszystko zobaczymy za parę odcinków. Ciach i ciach. Jeszcze tutaj z 4 przejazdy, z 4 będą może. Albo z 5. A już prawie skoszona. Także zobaczymy, ile tej soi tu będzie. Ciach. Za drzewko się trzeba schować. No, jakby jechał ten kombajn w sumie 10 na godzinę, no to już by my to skosili. No ale nie jedzie. Będzie 10 ton czy nie? Jak tam obstawiacie w komentarzach? Kurde. Jeszcze mi teraz brat dzwoni. Dobra, to skończymy ten odcinek, bo teraz mam ten, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie dając, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, na widzenia. Trzymajcie się, jeżeli do zobaczenia. Elo, strzałeczka.